Zdecydowaliśmy, że ta wiosna będzie poświęcona człowiekowi, zwykłemu człowiekowi, który upada, który grzeszy, którego pożądliwość wystawia na upadek i nieszczęście. Ale człowiek zawsze chce zacząć od początku, chce odpokutować, chce się podnieść i się podnosi.
Grudziądzka Wiosna Teatralna w tym roku odbywa się pod hasłem Siedem grzechów głównych, co pozwoliło na przygotowanie oferty bardzo różnorodnej, tak tematycznie, jak i w formie scenicznego wyrazu. W programie znalazł się monodram, spektakle wieloobsadowe, ale też te wypełnione muzyką graną na żywo. Zatem czeka nas uczta teatralna w interpretacji grup z Krakowa, Szczecina, Warszawy i Koszalina.
19. edycję Grudziądzkiej Wiosny Teatralnej uważamy za otwartą. Życzę Państwu miłego wieczoru.
Jeśli któryś z was znowu dotknie tego krzesła, jeśli tylko go dotknie, poczekam. Tak jak czekam teraz, przyjdę w nocy. Będę się poruszać bezgłośnie jak powietrze, a wy nie zdążycie nawet pisnąć.
Testament Marii i pierwsze przedstawienie w ramach Grudziądzkiej Wiosny Teatralnej wokół hasła Siedem grzechów głównych. To będzie monodram, ze mną już pani Agnieszka Wawrzkiewicz. Witam panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Z Toruńskiego Teatru Willa Machorzycy. Cieszymy się bardzo, że możemy pokazać ten monodram, bo wszyscy wiemy, że to jest bardzo dobry monodram przede wszystkim, ale też wiemy, że monodram to jedna z najtrudniejszych i najbardziej intymnych form kontaktu aktora z widzem i pracy na scenie. Więc chciałabym zapytać na początek, jak się tworzyło ten monodram, ten niełatwy tekst tak naprawdę?
Trochę jak po grudzie, to znaczy <laughs> zaczynając od początku, ja nie miałam w planie robienia monodramu. Może tam kiedyś w jakiejś odległej przyszłości myślałam, że może się kiedyś z tym zmierzę właśnie, ale dostałam propozycję od Piotrka Kurzawy, który nad tym tekstem już od kilku lat, jak mi mówił, siedział i chciał go zrealizować. I w pewnym momencie no, zobaczył możliwość <laughs> współpracy ze mną i zobaczył tą Marię we mnie i zaproponował mi tą pracę, której ja się na początku bardzo bałam. Zresztą ciągle mam takie lęki, bo tak jak pani powiedziała, jest to bardzo wymagająca forma, nie ma się czym podeprzeć, jest się samemu na scenie. I właściwie takim, no, to jest moje pierwsze doświadczenie z monodramem i chyba taką najtrudniejszą sprawą w tym wszystkim jest utrzymanie koncentracji przez te tam godzinę 15 minut non-stop, żeby no, nie puścić niczego. Nie można zejść ze sceny, nie można na chwilę się jakby oddalić, gdzieś uciec, oprzeć się na koledze, koleżance, tylko trzeba trzymać tą historię, tą opowieść od początku do końca. No, różnie to bywa oczywiście, ale no, mam nadzieję, że będzie się to rozwijać w dobrym kierunku.
To, że różnie bywa, to chyba jest też atut, ponieważ my przychodzimy do teatru po to, żeby spotkać żywego człowieka, prawdziwego człowieka i pani przychodzi tutaj z całym swoim balastem codzienności na scenę. Musi pani to zostawić gdzieś za drzwiami. A historia jest niełatwa, bo autor postanowił opowiedzieć historię Marii, Matki Jezusa, ale pomijając kontekst religijny tak naprawdę, chciał opowiedzieć historię kobiety, która wydaje, wypuszcza w świat swojego syna i wie, jaka przyszłość go czeka. No, trudna przyszłość. Napisał to mężczyzna. Chciał wejść do głowy kobiety. Jak pani patrzyła na ten tekst, jak zaczęła pracę nad tym tekstem? Bo też się nad tym zastanawiałam.
Kiedy przeczytałam to po raz pierwszy, to aż miałam taki jakiś dyskomfort poczułam, ponieważ postać Marii jest jakoś tak wpisana i tak przyzwyczailiśmy się do tej ikony, do tej kobiety, do tego człowieka jako do takiej postaci bardzo cierpiącej, cichej, ale przyjmującej to największe wyzwanie. Nie wiem, jak to nazwać, jaką jest ta wiedza i ten los jej jedynego dziecka, który idzie na stracenie. To ma się oczywiście odbyć w imię odkupienia, tak, ludzkości. I myślę, że autor po prostu No, ta postać go pewnie zafascynowała i chciał wejść w nią jako w człowieka. No, co może zwykła kobieta, Maria, jak może się czuć i co może przeżywać w momencie, kiedy wie, że jej syn, jej jedyne dziecko będzie w tak straszny sposób stracone. To jest inna trochę Maria. No, to jest taka fantazja, taka no, po prostu trochę wariacja na temat Marii. Nie możemy tego traktować jeden do jednego, prawda, z tym opisem biblijnym.
To jest ciekawe, co pani mówi, ponieważ faktycznie my przyjmujemy tę postać jakby od zawsze znamy Marię, Matkę Jezusa i nie zastanawiamy się nawet też, teraz sobie tak pomyślałam, jako ludzie nad tym, co czuła ta kobieta, ponieważ po prostu wiemy, że tak było, że to się musiało spełnić i że ona to przyjęła po prostu na siebie. I faktycznie to pytanie, które pojawia się w trakcie tego spektaklu, w trakcie tego tekstu, czy warto było, czy my ludzie faktycznie zasłużyliśmy na tę wielką ofiarę, to jest taki odnośnik do współczesności tak naprawdę, do nas dzisiaj. I ile z pani, tej współczesnej Agnieszki Wawrzkiewicz, jest w tej Marii? Bo zawsze coś dajemy z siebie tak naprawdę. Trudno się oddzielić od tego, kim pani jest.
Myślę, że ten tekst ma jeszcze właśnie taką niezwykłą cechę, że on może iść ze mną przez wiele, wiele lat do przodu, dopóki będę w stanie w ogóle jeszcze wyjść na deski. I z każdym rokiem on się coraz bardziej napełnia znaczeniami. Czyli coraz większy jest jego ciężar taki właśnie w odniesieniu do tego, co w tej chwili dzieje się na świecie. I to pytanie, które na końcu pada, z którym ja też tak nie do końca się zgadzam z odpowiedzią na to pytanie, które jest w tym ostatnim zdaniu, które wypowiadam, no, dla wielu osób może być właśnie potraktowane tak, jak Maria z tego tekstu to właśnie ocenia. Ja sobie w ogóle nie wyobrażam takiej sytuacji, że jest to dla mnie w ogóle strasznie trudna i niewyobrażalna sprawa, żeby No, być matką kogoś, kto wiadomo, że nie przeżyje kilkudziesięciu lat, więc, a faktycznie też przyjmowałam tak tą postać, nie zastanawiałam się, tak jak pani mówi, że no, przyjmujemy, że była Maria, matka Jezusa i ona faktycznie przyjęła ten swój los i zgodziła się na ten los swojego syna. Ale dla mnie jest to niewyobrażalne, dlatego też gdzieś tam się ciągle z tym baruję i to są ciągłe jakieś pytania we mnie, które stawiam tutaj na scenie i jakiś taki rodzaj buntu zwykłej, no, po prostu kobiety chodzącej po tej ziemi, <laughs> tak.
Myślę, że to jest taki moment, gdzie pojawiają się w życiu kobiet dzieci i to myślę, że to jest taki moment, gdzie myślimy, że możemy zrobić bardzo dużo, aby chronić swoje dzieci i myślę, że wtedy z całą odpowiedzialnością można powiedzieć, że wiele rzeczy można zrobić, których sobie wcześniej nie wyobrażałyśmy, walcząc o te dzieci. I to myślę, że to jest bardzo ważne. A wracając do monodramu i do spektaklu, do pomysłu na pokazanie tego tekstu, bo scena jest bardzo oszczędna, scenografia jest bardzo oszczędna. Tak naprawdę pani też, ktoś gdzieś czytałam w recenzjach, sugerował, że może powinien być ekran, żeby pokazać telebim, żeby pokazać grymas twarzy. Czy ta oszczędność w scenografii jest po to, żeby ten tekst nie tracił? Jaki był wasz pomysł?
Tak, tak. Myślę, że zdecydowanie ten przekaz, który płynie w tym tekście, jest tutaj najważniejszy i trzeba było to okroić. Ja sobie nie wyobrażam, żeby tutaj, mimo że gram dzisiaj na scenie, która jest o wiele większa od mojej docelowej, małej sceny, ale wydaje mi się, że nawet jestem tak mile zaskoczona po próbie, że wcześniej mając dużo wątpliwości, okazuje się, że chyba to się jednak uda przenieść te emocje i nie potrzeba tutaj jakichś tam większych efektów. Więc
Po prostu czasami wystarczy teatr, po prostu i drugi człowiek.
no więc tak. Tak, tak. I słowo. Może dużo mamy bodźców, dużo się wokół dzieje, więc może dlatego trochę nam się dziwne wydaje, że tu są dwa krzesła i te kratki i to wszystko, i światło, i w dwóch momentach tylko muzyka. I
Ale muzyka też opowiada historię. Muzyka jest bardzo ważna. Te dźwięki, które się pojawią, może nie ma ich dużo, one są bardzo ważne w spektaklu.
tak.
Dziękuję pani bardzo za to spotkanie, za to, że możemy ten spektakl zobaczyć dzisiaj w Grudziądzu.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam na fragment przedstawienia Testament Marii, a na scenie Agnieszka Wawrzkiewicz. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
W tej izbie stoi jedno krzesło, na którym nikt nigdy nie siadał. Należy do pustej przestrzeni, którą kiedyś wypełniała miłość.
Kolejne festiwalowe przedstawienie to Arkadia, seans lamentacyjny bez słów w reżyserii Jerzego Zonia. Tu krakowski teatr KTO w groteskowej formie demaskuje czas teraźniejszy jako wybornego mordercę przeszłości. Nie będzie dialogów, tym razem zagra plastyczność przekazu i muzyka, a poszczególne sceny inspirowane poezją Tadeusza Różewicza wprowadzą widza w melancholijny dystans wobec przemijania. Zapraszamy w sobotę o godzinie 19.